You'll protect me?
Yes, that's my job.
Do you stand with Mobius?
Who do you think you are?
I'm sorry. I made my choice.
Aha, ona wstała. Uuu, mruczek nam się ociera. Fu. Ty to serio chcesz zjeść mruczek? Ble. Dobra, nieważne. I tak, cześć wszystkim, jestem Chiro, to jest Juli Kidman, a to jest The Evil Within The Assignment. Jest z nami jeszcze mruczek, który je jakieś ohydne resztki, spleśniały chleb. <laughs> Dobra, nieważne. I tak, miałam przerwę trochę od tego dodatku, ponieważ no troszeczkę sobie tutaj <clears throat> napsułam krwi ostatnio przez koślawca i to, co kurde dla mnie wysyłał. Tak, idziemy dalej. O, silna kobieta jesteś, Julie. I tak, z tego co się dowiedziałam, niestety ten dodatek ma tylko dwa rozdziały, więc trochę kiepsko. A no, kolejny dodatek wychodzi w maju, także no. Czy to tamto mi się zamknęło? Tak, tamto mi się zamknęło. O Boże, co to za dźwięki. Specjalnie nie oglądałam żadnego Zagrajmy tutaj, bo po prostu, no, ja chcę sama to przejść, tak? Dobra, powoli. O, jesteśmy u góry, tam gdzie koślawiec nas chyba ścigał. Może powolutku. O, ale mi się... Józef! Józef! Oj. Aha, tam musimy chyba iść. Żeby tu nas tylko nic nie wyskoczyło. Boże, każdy dźwięk tutaj wydaje mi się podejrzany. O, była... Są ostre ścinki, to nie wróży niczego dobrego. Ty tu możesz wejść, no nie bardzo. Popatrzmy sobie na to.
I need Full power to get that main gate open.
Czyli musimy pozbierać te rzeczy. Bezpiecznik wysokonapięciowy ze skrzynki połączeniowej. Działa, można go użyć ponownie. Tak jak to był bodajże Jezus Maria. Te dźwięki, Boże. To był bodajże chyba 14. rozdział podstawki, gdzie z Sebastianem tam byliśmy właśnie w kanałach i on też musiał jakieś bezpieczniki tam pozbierać. <coughs> Przepraszam, okres pylenia. Ja mam jeszcze astmę, więc no. Dodatkowo bardzo nie chcę tam schodzić, ja tam widzę jednego wieśniaka. O mój Boże. Gro, nie ścina się, tu jest za dużo wody i... Boże, myślałam, że Kidman w powietrzu wisi. Wiesz co, może się poskradaj troszeczkę. Czy mamy jakieś... Nie, mamy tylko latarkę. Boję się. Gdzie my mamy... Zaraz. Tam poszedł Józef. O, tu jest drabinka. No to sobie do niej pójdziemy. Tak? Nie, Boże, to nie jest drabina. Ej, to gdzie ja mam iść? Dobra, ewidentnie gra nas naprowadziła, żeby tu zejść. Może ja mam iść tu? Hej, ho! No i dupa, wróciłam. Wróciłam tutaj, no i co mi to w sumie dało? Tam leży wieśniara, która... Ona oddycha. Ona żyje. Czekaj, dobra, zejdziemy sobie jeszcze raz na dół. I zobaczymy, co my tu możemy zrobić. Poświeć swoją latarką, Kidman. No nie, no tutaj nie. A nie, mam pomysł. Może tutaj włożymy jeden bezpiecznik. I tak. Umieść część. Może o. Tak jest. Wybaczcie mi błąkanie, ale no... Cóż, tak to już jest. O je, tak. No, może tu się trochę poskraję, bo tu są puszki. Nie chciałabym, żeby cię ktokolwiek tu usłyszał, moja droga. O Jezu.
Słyszałam chyba wieśniaków. Boże. Ta lalka. <coughs> Ale one chyba tylko... Boże. Pełnią taką funkcję takich straszaków. Weź ją rozwal. No. Jak ta woda się trzęsie dziwnie, Boże. Tyle ruchomych części. I gdzie my jesteśmy? Możemy iść tam, ale możemy też iść tam. Może tu będzie coś ciekawego. Co to może być? Może pójdę jeszcze na chwilę tam. Nie rób hałasu, może te lalki. Co my tu mamy? Może tu jest jakaś znajdźka? To jest jakby przejście gdzieś dalej. Nie, pójdę na razie... Hop. Na razie pójdziemy sobie tam, gdzie trzeba było latarką zaświecić. Te kraty mi się nie podobają, one wyglądają tak, jakby zaraz miały ktoś wyłamać. Yeah. No i mamy dziurę. Mamy dziurę. No to sobie z niej skorzystajmy. O, tu jest znajdźka. Dobra. I o co tu chodzi? Aha, znowu takie ten. Dobra. Czy gdzieś tu jest jakieś jest rozwiązanie. Czekajcie. Aha. Dobra. Czyli tak. Ciach, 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 ciach. Okej. I zobaczymy, zdobędziemy sobie ten fragment listu. Ciach, ciach. Jeszcze było jak? Tak, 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 tak. Dobra. <clears throat> I tak, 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 tak. I super. <clears throat> Tak, poza nagraniem sobie i zdobędę tamte dwa fragmenty, które pominęłam. Dobra. I później wam pokażę po prostu, no, właściwie taki bonusowy odcinek zrobimy z tych wszystkich znajdziek. Dobra, to biegniemy teraz tam. Tak jak w podstawce również zrobię taki dodatkowy odcinek, że co tam jest, jak się zdobędzie wszystkie fragmenty mapy i tak dalej. Dobra. Julie, możesz tym, no, kręcić.
<clears throat> Taki widok kamery, jakby miało się zaraz coś tu zrobić złego. Trochę niedobrze. O, mamy punkt kontrolny. LOL. Wieśniak? Siema. A co to jest? O Boże, tu jest jakaś mumia. <laughs> Jezus. Jezus, Jezus. Nie wiem, czy ja chcę to rozwalać. Boże! Aż dwóch. Ej, co to za dziwne. Jezus, co to za laboratorium jakieś chore. Aha, oni sobie jedzą, oni nie zwracają na mnie uwagi. Fajnie, ja bym porozwalała te kartony, bo żeby mi umożliwiły może drogę ucieczki ewentualnej. Jezus! O Boże! Nie! Nie! Trauma! O matko! Serio, gro? Ilu ich tu jest? Nie! Nie, masakra! Rozumiem, że ja będę musiała przed nimi wkrótce uciekać. Co mi się tak trochę nie uśmiecha. To nie są te przypadkiem... Boże święty, to kabel. Myślałam, że to jakiś potwór. To nie są te szafki z kostnicy, w których były jakieś fanty od Sepcia? Aha, to jest takie przejście. Dobra. Będzie można po cichu przejść później. A, matko. O, mogę tam iść, ale tu mam drzwi. Może na razie wejdę tu. W razie czego będziemy mogli się przecież wrócić. Coś tu jest? Aha, tu są jakieś wajchy. Lepiej je, Julie, zostaw. Na razie. Dobra, wyjdź. O matko, nie. Powoli.
To jest wręcz <laughs> masakra. Dobra, weź to. Mhm. Niech zgadnę. Teraz wszystkie potwory wyjdą. Może się poskradaj? Bo mam właśnie takie głupie, dziwne przeczucie, że tu się coś zaraz stanie bardzo złego. O Jezu. No nawet są osłony. Dobra, na razie wyjdź. Jest i bezpiecznie. Tu jest coś ukryte? Nie, to jest taka... Aha, tak, żeby możemy się ukryć <coughs> przed potworami. Oni na pewno zaraz stąd wylezą, ja to czuję. No! Wiedziałam! Au! No. Super. Ja to po prostu wiedziałam, że tu się stanie coś takiego. <laughs> Kurde. Ciekawe, jak ja teraz mam od nich uciec. Czy tu nie ma jakiegoś zejścia na dół? Proszę, Józef jakoś się gdzieś tam przedostał. Jezu, dobra, jakoś musimy to mądrze rozegrać. Może wyłącz latarkę. Na razie, Julie. Wyjdź tędy. Powolutku, nie hałasuj. Mhm. Dobra. Tędy. Ej, Jezu. Ciekawa jestem, jak ja mam niby to przejść. Oni zaraz stąd wyjdą, ja to czuję. Powoli. Szybko, szybko. O Jezu, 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 Jezu. Szybko. Boże, aż podskoczyłam. Dobra, wyjdź, jest na razie bezpiecznie. Powoli, mam nadzieję, że nie wyjdzie drugi. Szybko, szybko, szybko. No, silna jesteś, dasz radę.
Jezu. Jezu, nie! Nie! On tu idzie! Szybko! Osłona! Mnie tu nie ma! Idź! Czy on jest ślepy? On jest ślepy? Powiedz, że jesteś ślepy. Wyjdź stąd, śmierdzielu. Dobra, na razie opuść tę osłonę. Dobra, polazł. O Jezu. Ale ciekawe, że on jest ślepy. Przecież u Sebusia oni nie są ślepi. Mam nadzieję, że on tam zostanie. No szybciej dajesz, dajesz, Julie. Już. Szybko. O Jezu, nie. Niech oni tam zostaną. Proszę. Muzyczka ucichła. Czyli oni tam zostali. Z tego co pamiętam z podstawki, oni nie mogli chodzić po drabinach. Więc ewidentnie... Jezu. Nie hałasuj, Julie. O, punkt kontrolny, zajebiście. Dobra, wsadzaj ten bezpiecznik. Może tak? Dobra, jakaś brama się otworzyła. Dobra, no to idziemy. O Jezu, nie blokuj się, dziewczyno. <coughs> Tak, przepraszam za mój kaszel. Alergia. Jak już wcześniej mówiłam, dobra. Zejdź. No matko. Tak. O Jezu, ale tu się tnie, ależ tu się tnie. Może zgaś na razie latarnię. Znowu pewnie jakieś potwory stąd wyskoczą, co mi się bardzo nie podoba. Tupu, tupu, tupu. Jezu! Widzicie to? <laughs> Tu są pułapki. By się nam Julie nadziała, to by nie było zbyt fajne. Tu są drzwi, tam są drzwi, tam. Zobaczmy, co jest tu. Aha, to jest zablokowane. Tam będziemy musieli chyba iść. Ale tam były jeszcze jedne drzwi. Oj.
Więc je sprawdźmy. Oj. No, możesz? I od razu kucaj. Kucaj. O, jest szafka do schowania się. A tu jest chyba tylko szafka, bo to ja tu niczego więcej nie widzę. Chyba że na suficie. Nie, to jest tylko szafka ewidentnie do schowania się. Czyli albo traumy, albo wieśniaki, albo koślawiec. Innych możliwości nie ma. Dobra. Co my tu mamy? <coughs> Sorry. Hop, hop. Może dobra, na razie włącz latarkę. O, tutaj jakiś karton Hanki, ale w kartonie Hanki niczego nie ma. I mamy kolejny bezpiecznik. Bierz go. Tak, to teraz zgaś latarkę. No zapewne zaraz coś tutaj wyskoczy. Pewnie właśnie z tych drzwi. Skąd to idzie? Rubik? Coś ty zrobił? Dlaczego ty mi to robisz? Ty przecież dobrze wiesz, że ja jestem... Matko! Wieśniak! Wieśniak! No i super. Jak ja mam tam przejść? Tam są pułapki, tam jest wieśniak. Dobra, na razie musimy to mądrze rozegrać. Bardzo. On nas tu nie powinien zobaczyć. Nie mam włączonej latarki. Nie. Szybko. Oj! Nie! Ała! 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 Ilu ich tu jest? Jezu! Umrę! Umrę! Umrę!
Umrę. Szybko. Już? Czekajcie. Okej, już jestem. I mam nadzieję, że wy mi tu... O Jezu, oni chcą tu bić. Jezu! Szybko, Kidman! I jeszcze wy tam chcecie przejść. Ej, a to nie jest... A nie, to jest inne pomieszczenie. Szybko! O, punkt kontrolny. Czekajcie, niech mi się odnowi zdrowie. Ja, ała! Uuu. No. I umarłam. Super. Ej, Jezus. Ej, przynajmniej mam pełne zdrowie. Dobra, wiesz co, Kidman? Ała! Au, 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 au. Ej, no jak ja mam tu? Okej. Zostaw mnie! Kurdens! Jezus Maria, szybko! Au, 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 nie, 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 o, nie, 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 nie! Serio? Dobra, słuchajcie, jakoś mi się udało. Szybko. Wsadzaj! Oje, tak jest! Szybko! Idziemy do Józefa! Idziemy do Józefa! Uuu. Ci się tam już na mnie czają. Szybko! O, dobra, niech ci się... Ej, no, niech ci się odnowi zdrowie, moja droga. O, aleś ty ładna. <laughs> Śliczną masz buźkę, muszę przyznać. Dobra. Józef poszedł gdzieś o tam. A my oczywiście... Po co mamy iść za nim, próbować to otworzyć, skoro możemy sobie życie utrudnić? Znowu za duża przestrzeń. I to mi się bardzo, bardzo, bardzo nie podoba. I Jezu, o! Nagranie.
Today was something truly surprising. He was one of the last groups of test subjects, just another patient I expected to babble and maybe even die. Patient 105, Leslie Withers. Reuben had singled him out as a useless subject, but he must have known. He knew I would read his notes. What else was Reuben lying to me about? But this Leslie, he emerged cognate, calm, And able to report fully what he had experienced inside. His unique pathology allowed him to successfully navigate his STEM experience with little repercussion. They know nothing of his existence, but no doubt he is the key. If we all share the consciousness, then with him, I too should be able to experience the STEM, potentially even suppress the more unsavory aspects of it. With him, I can be the master of the very technology I helped create. Mobius will see my worth and let me rise even higher in their ranks.
No i oczywiście zgarnąć całą chwałę dla siebie. Oczywiście, Jimenez. I co my tu? Tu coś może jest? Jeszcze poświeć latarką. Kidman? No nie. To wygląda znajomo. Józef!
Joseph, you're all right.
You too, thank God.
Any sign of Sebastian?
Nothing. Maybe we can go back and look for him.
No. I mean, let's just get out of here first, then we can worry about Sebastian. Can we open this gate?
I doubt you and I are strong enough.
Joseph, watch yourself.
I'll be fine. Quick, look around, see if there's another way out.
No, oczywiście. Ej, to i...
We probably don't have much time. Look around for some way out of here.
To jest z podstawki, Józefie. Cóż tam combination? Słyszę wieśniaki. Dobra, Józefie, osłaniaj mnie, a ja ci wyczaruję drzwi. No, Kidman. Uje, dobra. Józef. Józef, będziesz tam stał? Czy może mi pomożesz, Józefie? O, już, tu już nie mogę przenikać przez Józefa. Józef, pokaż się. Ej, Kidman. No. No. <laughs> Kidman nie może przenikać przez Józefa. Szkoda. Dobra, Józef.
We probably don't have much time. Look around for some way out of here.
Noż znalazłam wyjście, no. Józefie. Te mi się... Jezu. Kiciuch! O, myślałam, że drzwi mi zniknęły. Dobra. Tutaj jest kiciuch. I tu są drzwi, dobra. Usiądźmy sobie na kiciuchu. I do zobaczenia. Pa, pa.